Fragment z Ewangelii Świętego Jana, rozdział drugi. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Dzisiaj duchem obchodzimy wały klasztoru jasnogórskiego. Podziwiamy to miasto na górze, które Maryja obrała sobie za niezwykły tron. Ona, wyniesiona do niebieskiej chwały, jest z nami. Dostrzega nasze braki, tak jak w Kanie na weselu. Przez jej bliskość widzimy, jak Bóg troszczy się o nas. On nie wytyka palcami, ale podprowadza nas do Matki, która wychowuje do prawdziwej miłości, do miłości Jego samego i naszych braci. Dzisiaj w psalmie czytamy: obejdźcie dokoła Syjon, policzcie jego wieże, by powiedzieć przyszłym pokoleniom, że Bóg jest naszym Bogiem na wieki. Patrzymy na nasz polski Syjon, na Jasną Górę, patrzymy na kaplicę cudownego obrazu. Jesteśmy zadziwieni Maryją, jej łagodnym spojrzeniem, jej pokorą, dobrym sercem, które chce nam pomagać. Ksiądz Jan Twardowski napisał, że Matka Boska Częstochowska dlatego jest cudowna, że kiedy patrzymy na nią, przypomina się Polska. Przypominamy sobie naszą polską, maryjną historię z tą serdeczną ręką Matki, która wskazuje na Jezusa, z jej spojrzeniem pełnym miłości. Przypominamy sobie zawierzenia, odkrywamy, że Maryja jest tu na Jasnej Górze dla nas, dla jej polskich dzieci, zawsze miastem ucieczki. Tutaj stajemy się lepsi. Maryja pomaga nam rozwijać się wbrew złu, które chce się panoszyć. Z różańcem duchem obchodzimy wały klasztoru, podziwiamy to miasto na górze, patrzymy na kaplicę cudownego obrazu. Jesteśmy zadziwieni Maryją. W jej bliskości Bóg troszczy się o nas.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.